No, bardzo ładnie. I co, znajomo wygląda, dziewczyny? Zaraz będziecie tutaj. Pewnie przy tym kościółku, tak? Trzeba? Przy tym jakimś tam... To jest kościół? To przy...
Jest tu jakaś katedra chyba, no zaraz, ale to...
Ale zapachy.
Ale pachnie. Słodkie.
Nie, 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 czymś smażonym.
No jest chłodno dzisiaj, tak naprawdę.
Słucham?
Powinniśmy się cieplej ubrać.
No jesteśmy ciepło ubrani. Teraz się będziemy ruszać i będzie dobrze.
Spodnie nie byłyby chyba przesadą.
Też się zgubił dużo osób teraz ma tu.
A jest okno życia, no. Zostaw to życia.
<laughs>
Wiesz, co to jest okno życia? Dobrze, Matylda, bez jaj. Rozmawiamy, a ty... Dobrze, dobrze. Pierwszy i ostatni. Chciałam ci wytłumaczyć, co to jest okno życia. Okno życia to jest takie miejsce, do którego można przynieść malutkie dziecko. Jak się urodzi dziecko, jak się urodzi dziecko. I na przykład możliwości, albo chęci, bo silne okoliczności sprawiają, że to dziecko nie może zostać z mamą. Dlatego weźmie torba zamknięta, do tak każdego rękę. Można to dziecko tutaj przynieść, otworzyć to okno i zostawić to tam. I tym samym prawdopodobnie w zakresie średniowiecza takie dziecko jest przyjmowane po
No po prostu wkładasz się tam te...
Może być adoptowane przez ludzi.
Ciebie tak będziemy.
Dzień dobry.
A może ciebie zostawimy, co? Tata, może ciebie zostawimy.
Co? No ja już za duży jestem. Mnie już nie zostawicie. Ale Batman by się zmieścił chyba jeszcze.
W środkę.
<laughs>
Tam w środkę.
<laughs> Okno seniora.
Okno seniora.
Też dobre.
O, dobra, ja już widzę. Widzicie ten budynek?
Zapiekanki sandomierskie.
No już mi się podoba. To może zjemy zapiekanki zamiast pizzy.
No tylko tak, że lepiej byłoby pizza chyba.
No dobra, zaraz obejdziemy i zobaczymy, tak? No tutaj też można siąść.
Tak, ale tak chyba mało wygodnie było.
Ale ładnie tutaj. O, pizza w włoskim stylu. Super. Już mi się podoba.
No.
Kosa ostra.
Czy siadamy od razu na pizzę?
To tu chyba zjemy.
To jest pizza we włoskim stylu.
Jest pizza!
No spoko.
Chcecie we włoskim stylu czy w sandomierskim?
We włoskim.
Dobrze.
Włochy. Jest Włochy, Sardynia.
No, klasyczna włoska.
Italiano.
Proszę cię, Sardynia.
Hej. Gawrońscy. Pięknie.
Jeszcze taki berecik trzeba mi tu wkleić.
Krecik?
Berecik.
Co, idziemy najpierw na ten spacer, czy najpierw jakąś pizzę i później?
Chodźmy tutaj sobie jeszcze może coś innego wynajdziemy, ale już widzę, że chyba tutaj wrócimy.
Tu się mnie tak trzyma.
Prawda? Bo tu jest fajny widok.
No, chyba tak.
Chodźcie, obejdziemy sobie to. Taki pierwszy look złapiemy.
Ale jeszcze tu wrócimy, spokojnie.
No.
<laughs> Chyba nie zje.
Włochy, Italiano. Włochy. W jakim kraju ci się najbardziej podobało, w jakim byłeś za granicą? Ja.
W jakim kraju za granicą ci się najbardziej podobało, Magdalena?
Władek mówi, a tutaj jest zagranica?
To jest Polska, ale on pyta o zagranicę.
Tu jest jakiś sklep, zobaczcie, chyba z gadżetami z ojca Mateusza.
A może to jest to muzeum?
Figury, tak, to tutaj chyba.
No to później.
Gdzie?
Najpierw ja mam ochotę już na tą pizzę.
Ja też. Już mi zrobiliście smaka na jedzenie codziennego.
Ale fajnie tu jest.
No.
Możemy tu zamieszkać?
I jaki spokój, zobacz, nie ma tej muzyki z każdej knajpy. Może jest zakaz jakiś. Słuszny.
No ale jest poniedziałek też, więc wiesz.
Kaktusy w Polsce?
Kaktusy nie są wymagające, wiesz. No co tu mamy? To też nie mamy?
Tam chyba lepiej wyglądało.
No tam był typowo pizzowy lokal, więc chyba warto tam iść, no nie?
No to chodźmy.
No to runda i idziemy jeść.
Zapraszamy.
Tam gdzieś mieszkali dziadki Romki, ale nie wiem w którym.
Dziękujemy.
Ale pokazywali ci, czy co?
Gdzieś tutaj. No gdzieś tutaj, ale nie wiem gdzie. Dokładnie. Mówili, że gdzieś tu. Ja chyba wiem. Który? Tamten taki biało-jasny niebieski.
Widzicie, jest pizzeria, są lodziarnie. Mamy wszystko, czego potrzebują Gawrońscy dzisiaj, nie? Może wam tutaj jakąś fotę zrobię, poczekajcie.
Jaki teraz
Dobra.
A podejrzewam, że jeszcze fajniej może tutaj być na jesieni.
Słucham? No, myślę, że tak.
Robimy pamiątkę?
Zamiast pamiątki lepiej sobie kupcie dodatkowe lody.
Ale ja chcę pamiątkę, a nie loda. Mam sobie chusteczkę od loda zatrzymać.
No i co z tą pamiątką zrobić?
No.
Nie wiem, oprawię.
Ale nie uważasz, że najlepszą pamiątką są na przykład zdjęcia, filmy?
No.
Nie.
No to no po co ci jakaś rzecz?
No bo rzecz będzie stała i się będziesz na nią gapiła.
No i co z tego?
No i to jest fajne. Dobra, nie zrobię zdjęć.
Już się pisze komentarz, że nie pozwolili dziecku kupić pamiątki.
<laughs> Patrz, jak żabka jest bez żadnych szyldów, bez
No, jest schowany za szybą szyld i pasuje.
komponowana. No.
Bardzo fajne to jest.
No to ja mam teraz tutaj. Ale ja nie wiem, gdzie to dokładnie, że gdzieś tam. Ale nie wiem gdzie. Jedzie.
Wiedziałeś, nie wiem, to jest jakieś miasto krówek, czy co? Że się je produkuje, czy jak?
Krówek? W Sandomierzu? Nie, nie wiedziałem.
Bo tam było napisane, że są lokalne krówki prosto od producenta jakby.
Mhm.
Rozumiem stąd. Wiesz co, mam ochotę na krówki, no.
No, ale to najpierw pizza.
A ja nie mam, bo nie lubię.
Nie lubisz krówek?
Zależy które, zależy które.
Gdzie siadamy? A może tu się?
Ale nie wiem, czy to jest ten sam lokal. Tutaj? Tu by było najlepiej.
No nie, to by było fajnie, bo to będzie fajne miejsce.
No.
Nie, no dobra.
Dobra, no to siadamy tutaj. To luzik.